Ojciec jeździł, bracia jeździli, ja jeżdżę, syn będzie jeździł.
Dzisiaj chcieliśmy pożegnać zimę i tak rozpocząć już porządnie sezon motocyklowy.
Spotykają się po raz pierwszy w roku ci, którzy ze sobą jeżdżą, nie jeżdżą, no i ustalają pewne plany na pewno na sezon. W tym roku zorganizowali tutaj panowie z firmy Strażak, także wielkie im dzięki za to.
Grochówki starczy dla wszystkich.
Ja ogólnie całe życie mam do czynienia z motocyklami, a to już tego, gdy zobaczyłem, to było moje marzenie i po prostu musiałem go mieć. To już nie dało się obejść czy zaspokoić czymś innym. To po prostu choroba.
Nie ma konkretnego organizatora, wszystko jest ustalane w grupie, głównie na forum. Trasy, że tak ustalamy tak termin, czyli gdzieś tam w swoim towarzystwie, a cała reszta później się o tym dowiaduje, dojeżdża.
Mamy mniej więcej stałe trasy, staramy się nie blokować za bardzo miasta, liczymy na to, że ludzie widząc kolumnę motocykli jednak nie przejadą przez sam środek. Jakoś nam to do tej pory wychodzi, żeby rozpocząć sezon, żeby się nacieszyć wiosną, żeby pokazać, że już jesteśmy na ulicach, żeby nas ludzie dostrzegli, żeby wiedzieli, że teraz to już należy patrzeć w lusterka, bo już możemy jechać i nie należy nam zajeżdżać drogi.